Jestem człowiekiem jednym z kilku, żyjącym w krainie wilków. Tu gdzie wzrok mówi więcej niż tysiąc słów. Kopię grób, już nie chcę żyć tu, w miejscu gdzie jedyną wartością jest rozmiar twoich kłów. Wszędzie chłód, to nie miejsce ze snów. Te uczucie we mnie zimne jak ten pod stopami lód. Miliardy głów, istot z poprzedniego świata, wiecznie skute lodem w miejscu, które nie zna lata. Jesteś ty gdzieś, siedzisz w miejscu całkiem innym, gdzie chłód z miłością tańczą tańcem zwinnym, gdzie mrok nieba rozświetla promień światła w oceanie śmierci. Płynie zielona tratwa, a ty na niej, obok ciebie ludzie. Mimo wszystko jest to świat, z którego ciągle chcesz uciec. Otwórz oczy i doceń mego domu brata, weź do siebie radę skazańca z obumarłego świata. Aha.
Ja będę klaskał, co nie łaska, spójrz, wszyscy klaszczą, krok za krokiem aplauz znów, krok za krokiem miliony schylonych głów, krok za krokiem więcej róż pościelonych dla stóp. Ja będę klaskał w takt twojego kroku, krok za krokiem w coraz większym amoku, moja głowa w pouderzeniowym szoku, krok za krokiem śledzę, nie gubiąc odciśniętego tropu. Rozejrzyj się wokół świat, gra jak zagra świat, macie na oku, a za światem czyha handra, smutek ukryty gdzieś w obłoku problemów i niemocy, mimo woli tańcem wymierzaj mu ciosy. Ja mam gotowy plan, spójrz, wzór jest prosty, 1000 nieważne dla spraw, które cię przerosły, a 2000 dla niezniszczalnego czasu. Dla niezniszczalnego czasu. Więcej hałasu rób, zadum złoty ruch, z wysokiej perspektywy spójrz, zobacz, to dla ciebie wszyscy klaszczą. Znów, to dla ciebie wszyscy klaszczą, wszyscy klaszczą. Ja tak po prostu mam jakiś głos tu, głos w tym świecie, więc go słuchaj. Chcę zwalić z nóg jak MC Troska, komedię boska, bo o tym, że nie umiem, chodzi za mną głucha głoska. Cicha pogłoska, że jesteś w stanie powstać, więc zatańcz kata wojny. Bądź spokojna, póki diabeł w tobie jest spokojny, i zatańcz na złość mu tańcem ciepłym i ukojnym. I przestali klaskać.
I cała sala wyszła, pusta, nikt nie klaszcze.
Już, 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 nikt nie klaszcze.
Został sam on jeden.
O, ona jedna.
Ten ostatni oklask, Eden. Ja. Aha.